Wszystkich bardzo serdecznie w poniedziałek dwudziestego pierwszego grudnia. Święta już u nas coraz bliżej. Tak, pogodę dzisiaj na dworze mamy dosyć taką, powiem wam, troszeczkę jest przymrozku, ale sądzę, że będzie słoneczko. Ja już naszykowałam sobie śniadanko, kawkę i bułeczkę z dżemem wiśniowym i z masełkiem. Ja tak lubię. Nie lubię rano tak dużo jeść, o. <laughs> Nie muszę tak jak niektórzy ma to takie wystawne śniadania i tak dalej. No cóż, mój plan na dzisiaj jest taki. Muszę upiec w piekarniku mięsko. Mam do upieczenia szynkę i udo z indyka nadziewane yy, kurkami marynowanymi. Trochę posprzątam. Chciałam sobie naoliwkować dzisiaj meble, bo oliwkuję je taką oliwką dla dzieci, żeby tak fajnie się błyszczało i żeby kurz na nich nie siadał. No i tak, wczoraj spacer się nie udał, mam nadzieję, że może dzisiaj się uda. Zobaczymy, jak, jak nasz dzień dzisiejszy poniedziałkowy będzie przebiegał. Ja na razie z wami się rozstaję. Sądzę, że później jeszcze się w tym filmiku spotkamy.
Dobra, poczekajcie. Muszę to na chwilę wyłączyć, bo nie będzie mnie słychać, a ja nie lubię, jak radio mnie przekrzykuje. Yy, więc tak, szybko otworzymy kalendarz, bo dawno już nie otwierałam kalendarza. To była taka wielka figurka. Mm, ale już została zjedzona. Yy, dwadzieścia jeden jest tutaj. Zaraz Maniuś dostaniesz, tylko najpierw mój otworzę, ok? No, Kinder Country, ale ja już wczoraj tylko sobie zjadłam, ale od dzisiaj nie jem już do Wigilii. Słodkiego znowu. To zostawię mojej mamie. A teraz mojego głodomorka. O, wczoraj mama otworzyła dwadzieścia jeden, a ja dzisiaj otwieram dwadzieścia. Chickena masz. Chicken, chicken, chicken. Chicken, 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 chicken. Słuchajcie, mój kot się zachowuje, jakby był normalnie wygłodzony, nie? Ja bym go niczym nie karmiła. A dostaje tyle jedzenia, że się wszyscy z niego śmieją, że jest gruby. Ja sobie zaraz zrobię jajeczniczkę.
Jeszcze nie wiem, z czym ja sobie zrobię. Y, jakąś y, herbatkę. Założyłam dzisiaj świąteczny sweter, bo jeszcze tylko trzy dni. W ogóle nie czuję tego i powiem szczerze, że bardziej czekam za, nie na święta, mm, tylko na mm, Sylwestra, bo zapowiada się być spoko. Nie skrab, Maniuś. Pomimo tego zasranego obostrzenia. O, proszę. No, cześć, przywitaj się ze wszystkimi. Cześć wszystkim. Cześć. Piękny kotek. No. E, także ja sobie zaraz zrobię śniadanko, tak, Aniu, bo ty już pojadłeś. Mama poszła na chwilę do dziadka. Muszę jeszcze sikorkom dosypać jedzenia, bo widzę, że już tam nie mają zbytnio. E, także ja lecę im dosypać. Zrobię sobie śniadanko. Maniek, ty już dostałeś i nie gadaj. Mogę ci jeszcze mięsko dać. I dobra, lecimy dalej, tak? Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się wrzucić po pierwsze dla Was filmik, po drugie może tego trochę wyjdzie więcej, to też Wam wrzucimy. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się też iść na spacer. Bo wczoraj było brzydko, dzisiaj jest ładnie, jest słoneczko, trochę teraz przymrozek, ale to nic, pewnie mam, moja mama mówiła. Ale jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo dobrze. A mięsko już się piecze, zaraz wam pokażę, bo nie wiem, czy mam pokazywała, czy nie, najwyżej nie wstawię. Słuchajcie, tutaj się piecze mięsko. O. <laughs> Maniek też tu jest. No bo jakby inaczej. Jeszcze będzie takie udo, bo to to nie wiem, czy to jest kartkówka jakaś wieprzowa, czy coś tego typu. Nie jestem w stanie powiedzieć. A tu mamy to mięsko. Także, no, takie udo indyka. Dobra, to ja lecę robić. Ok, Marzenka powiedziała, że ją nagrało, jak będzie mi woskowała, czy tutaj oliwkowała meble
Tak, bo mówiłam, że będę oliwkowała taką oliwką dla dzieci.
z Bambini.
I powiem wam, naprawdę w kuchni po, kiedyś tam po, po ten, pooliwkowałam. I w sumie do tej pory jest.
Tak, a ja tu siedzę z miśkiem jednym i z miśkiem drugim, czyli Mariankiem. A teraz zobaczymy Marzenki efekt.
W dużym już efekt zrobiłam tam. Bo tak kurz się nie, ten, nie, nie łapie, a meble się ładnie błyszczą. No i to przede wszystkim później ładnie pachnie, jest takie naturalne, nie? Nie jak te, wiesz, wszystkie takie te.
Tak, takim dzieckiem będzie pachnieć.
Nie tak jak kupujesz te do mebli.
A mogłabyś zrobić teraz prawą stronę drzwi właśnie, a potem tak, wiesz, będzie ładnie widać ten przeskok.
Nie jak, wiesz, jak, jak te wszystkie preparaty, co kupujemy do woskowania mebli.
O, widzicie? Przyciemnie trochę. Jest takie ładne, matowe, ale w takim dobrym znaczeniu jest matowe.
Mięsko.
Tu mamy mamę skrobiącą blaszkę.
Tak.
Ale weź tak już odchyl, pokaż jak ładnie w środku wygląda. Tu mamy mięsko. To jest ten, ten, ten udziec z indyka z tymi kurkami.
Kurde.
A to jest ta szyneczka.
Tak. O, tu w środku są kurki.
Ale w ogóle bardzo dobre to mięsko.
Marzenka poleca.
Śmiało można w Biedronce to mięsko kupić.
Tak.
Jeżeli jeszcze ktoś nie kupił.
Tak. Bożenka, czyli Marzena, jesteś na spacerze.
A? Tak. W końcu się udało.
Tak.
To mówiłaś, bobry były.
No.
Tak równo ścięły.
Jak nigdy. Bardzo mi się to podoba, mogę wam pokazać. O. Widzicie? Ładne to jest, nie? Bym se chciała do domku to wziąć.
Wyszłyśmy trochę na dwór, bo podobno siedzenie restrykcyjne w domach jest niezdrowe.
A tu patrz, jak się bober wżarł. Ja no żartuję. Piorun rąbnął.
Piorun rąbał. Tak dzisiaj w radio mówili, że jest niezdrowe siedzenie takie restrykcyjne w domu.
Tak.
Proszę mnie. Mam nagrać matrioszkę, jak stoi nad wodą.
Tak. Ale jaka czysta woda tutaj jest.
No.
Pokaż ludziom. A tam, proszę państwa, jest autostrada A jeden, bursztynowa.
A tam w oddali. Jakieś auto tam przejeżdża. Ale sporo tej wody na, naciągnęło.
No. Podniósł się stan wód. Bobry zaczynają <laughs> budować tamy.
Ty, gdzie ty masz tu bobry?
Gdzieś są na pewno. Ale tam jeżdżą te autostradzioki. Zimno chłopy, chłopy i kobiety. A ja sobie dziką różę wezmę do tego, do wazoniku. O, tam jest taka ładna, widzicie ją? To zaraz, to zaraz jej nie będzie. Znaczy tutaj chyba nie pójdę, bo to są za duże krzaki.
Co ty chcesz też pokuć palce?
No to zobaczę tam, gdzie nie ma kolcy.
To i tam już takie masz białe kuleczki.
O matko, jakie to piękne.
Nie. Tylko nie wpadnij w jakiś rowek.
No właśnie patrz.
Bo tutaj jest teren podmokły, to i czarne kuleczki tam dalej masz.
To... Matko jedyna, ile tu habrować można.
Idę za nią.
Kras. Chociaż tu żmii nie ma.
No o tej porze roku żmije. Tato, jak już coś... Tutaj tylko jest pełno śmieci.
Tak.
Nad tą wodą. Po prostu rybacy
Śmiecą.
szaleli.
O.
O, jest. Jeszcze sobie tak tam masz taką ciemną, a nie wiem, czy ta róża tam nie jest u góry na tej.
Gdzie?
Też krzaka róży tam nie widzę.
Nie wiem, ja jestem ślepa. Szkoda, że tu jeszcze takich żadnych ładnych nie ma. Tą taką najładniejszą to i tak już jest taka, wiecie. No, ale to jest ładne, tak. Dary natury. Teraz to, jak to urwać? Tu jest takie ładne.
Tu masz taką, zobacz, pojedynczą też gałązkę.
No czekaj, bo właśnie rwię. Ech. Dobra, Marzena, bo...
Tak dużo, wiesz, nie, nie szalej, zostaw też ptaszkom do dziubania.
Co? No tak, oczywiście, przecież ja nie zamierzam tego wszystkiego wyrwać, no ludzie. A, mama, pomocy.
Ja nie wiem, czy ci się cały krzak nie urwie. Trzymaj, chodź.
No to stopnij na chwilę. Słuchajcie, tu mamy takie coś. Marzenka tam poszła na samą górę. Kuć, a tu też jest bardzo ładne. Kiedyś tu właśnie zrobiłam y, zdjęcie, jak jeszcze chodziłam na fotografię, ale jest bardzo ładnie, chociaż jest zimno. Ja jestem babuszką. Zostawiłyśmy tam jeszcze bardzo dużo tych, tych, yy, no, owocków. To, to tam, gdzie nie kuje Marzenka. No, bardzo ładnie. Szkoda, że tego białego tylko jedno to było, ale reszta dla ptaszków zostanie. Wiecie? O, tu jeszcze może... O, no. Może tutaj troszeczkę dalej pójdę. Tylko trzeba uważać, bo tu tereny podmokłe, tak jak Marzenka mówiła. O, zobaczcie. Tu będzie bardziej tą autostradę widać. Brzydko to wygląda, powiem wam szczerze. Jak ja byłam dzieckiem, to tu było fajnie, cicho, cichosza, spokojnie, a teraz? Teraz to wszystko człowiek, o, popsuł.
Chodzę.
O, Marzenka schodzi, to idziemy ją nagrać. Nagra... Coś tam urwałaś?
Masz taką, ale uważaj, bo...
Nie, no to już ty nie trzymaj.
Aha, tak.
Nie no, żeby jedna z nas się tego, nie?
Jedna z nas się kuła tylko. Dobrze, dziękuję ci, córko.
No, choinkę jeszcze dołożymy chyba do tego, nie wiem, jakieś może gałązki będą ładne. Jakichś takich ususzonych trawek, to jak będziemy wracać, to jeszcze też może sobie wezmę, bo to do korytarza dam. I tak będzie fajnie, moim zdaniem, skromny.
Podejdź do tych trawek.
Tu nie przejdziemy, Marzenka.
Tam.
Ale tu jest mokro, sobie buty zmoczę, zobaczcie. O właśnie, te buty nowe zamówiłam. O, widzicie? Bardzo fajne, wygodne, ani razu mnie nie opierdzieliły.
Sucho.
Dobrze. Także tu mamy górkę, śmieci, tam już mamy Marzenkę. Odezwiemy się do was z drugiego brzegu.
Tym?
Tu jeszcze mamy taki domek dla ptaszków. Może trochę przyciemnia, nie.
Nad naszym bajorkiem.
O, tutaj. Proszę bardzo. O. Tu jest dalej Marzenka.
Tak, dalej są różą.
I idziemy dalej.
Kiedyś robiłam zdjęcie ropuszce. Też była, tak sobie szła.
No, ale auta po autostradzie jeżdżą.
Tak, nagrałam ją tam, jak byłaś u góry, wiesz?
No tutaj też fajnie widać, jak jeżdżą.
Nie fajnie, że bym wolała, gdyby tego nie było. No ale no cóż. Świata nie cofniemy, niestety. Tam byłyśmy, a jesteśmy już tu. Widzicie? Transportacja.
Tak, teraz możemy z góry pooglądać.
To. Przytrzymaj, Marzenka, na chwilkę, bo już mi łapa odmarzła. O, dziesięć procent baterii, to muszę się streszczać. O, tam taki stożek, co widzicie pomiędzy drzewkami, tam mamy Jasną Górę. I mojego palca, także tam mamy widok na Jasną Górę. My wracamy, odezwiemy się później w domu, zobaczcie, mam już czerwoną rękę odniesienia i muszę naładować telefon, lecę tam.
Zrobimy sobie herbatkę grzańca.
Tak. Okej, i tutaj mamy to, co udało nam się. Tutaj mamy choineczkę z własnego podwórka, te czarne owocki, dziką różę i te białe. Co prawda już nie są takie najświeższej, najlepszej świeżości te białe, ale uważam, że pięknie to wygląda i będzie to zdobiło nasz korytarz. Także no, teraz muszę was tak nagrywać, bo tu ładuję komórkę, bo mi zdążyła pa- paść na spacerze, ale to nic, jest piękne. Naprawdę piękne. Jeszcze chciała te trawki wziąć, no ale już mama mnie powstrzymała, więc wiecie. Dobra. Idziemy się teraz z Marzenką rozgrzać jakąś ciepłą herbatką z miodkiem.
A ja tu mam swoją herbatkę z owoców leśnych, z miodzikiem akacjowym, w moim ulubionym kubeczku z Mikołajem, z tą scenką świąteczną. Idę zaraz do Pauliny. Chwila ciemności nastała, bo po tym spacerze trzeba się troszeczkę rozgrzać. O, proszę, Paulina jest.
Ptaszka pokażę nowego.
Maria, Marian jest. Nasz nowy ptaszek na choince. Piękny, nie?
Jak Manik.
I tak, obejrzę z nią tutaj takie, ten katalog na tym, na czym to? Na Facebooku?
Nie, na takiej aplikacji Blix chyba, czy coś takiego. Tam gazetki z różnych sklepów są.
Czemu mi tak, takie mam paski?
Tego.
Co?
Od tego światła.
Od światła? Mam takie normalnie, jakbym miała w starym telewizorze takie migawki.
Tak. Wiem. Dobra, to nie nagrywa już, nie, nie, nie męcz ich wzroku.
<laughs> Dobra, to tak, to obejrzymy sobie ten. Miałam się relaksować z książką, albo tak jak Maniek relaksować się miałam. No i co, jak po spacerze fajnie?
Ło, zimno.
Ale fajnie było na spacerze.
No ja potem nagram, bo jeszcze zmieniłam moją kompozycję, którą pokazywałam. To potem jak odpalę ten.
Tak, a my teraz się rozgrzejemy herbatką. Ja jeszcze potem pójdę do mojego taty.
I tak, i, i praktycznie poniedziałek już za nami. Już się robi ciemno, już trzeba światło świecić, a było tak fajnie. Znaczy ogólnie dzisiaj nie...
W sierpniu.
Nie.
No w sierpniu było fajnie.
Ogólnie dzisiejszy dzień taki nie jest yy, za bardzo.
Jest z dupy.
I on ma zwiastować pogodę na wrzesień, więc szału nie będzie. Dobra.
Jak w całym roku przyszłym.
To my na dzisiaj mówimy do zobaczenia, bo już chyba nic...
Tak.
Aha, nie pamiętam jeszcze tą kompozycję tam wam gdzieś tam w ten. I widzimy się i słyszymy jutro.
Okej, zmieniłam koncepcję. Jest Maniuś. Siema. Mhm, no jak zwykle pod lodówką. I tak, no tutaj tą dziką różę to już wiecie. Tu dołożyłam takiego ptaszka, bo dziadek chciał go wyrzucić, ale tutaj trochę taki obskubany, ale to nic. Dodałam jeszcze tutaj takie gwiazdeczki Marzence z choinki zabrałam, ale chyba się nie zorientowała.
Ja się nie zorientowałam.
I tutaj jeszcze takie coś z sznureczka. Marzenka zrobiła kokardkę. I tak, i to już jest na pewno teraz koniec. Zjadłyśmy z Marzenką takie sobie łóżka. Takie sześć na dziesięć, bo nie były złe.
Aha, dużo ciasta.
Dużo ciasta było, a mało farszu. E, więc to już jest na pewno teraz koniec. Składam dla Was filmik i widzimy się jutro. Ale to pięknie wygląda, no nie powiecie, że nie. I tu ta serweteczka, no ślicznie to wygląda, prawda Marzenko? No, to do jutra.